Sponsorem odcinka jest Chemekosystem. Panie trenerze, dzień dobry. Łukasz Ciona, CIONĄ po oczach, witam serdecznie. Chciałem zapytać o taką kwestię, czy w przypadku zwycięstwa z Macedonią Północną praktycznie mamy zapewniony awans. Te dwa ostatnie spotkania potraktuje pan jako taki poligon, jako próbę budowy też już drużyny pod Mistrzostwa Europy, bo nie ma co się oszukiwać, że eliminacje to jest jeden etap, natomiast pewnie po awansie zacznie się etap budowy tej właściwej drużyny na turniej. Czy rzeczywiście można się spodziewać tego, że te dwa wtedy ostatnie spotkania, przy tym wariancie, że awansujemy jutro, to będzie taki poligon doświadczalny, trochę eksperymentów, trochę nowych twarzy. Dziękuję.
My tą właściwą drużynę, czy ja osobiście wraz ze sztabem budujemy od samego początku, tak więc to jest dla mnie właściwa drużyna, która jest na tym zgrupowaniu i była na poprzednich. Nie myślimy o tym, co będzie za parę tygodni, parę miesięcy. My koncentrujemy się na jutrzejszym spotkaniu i to jest dla mnie osobiście, dla całego sztabu i dla całej reprezentacji najważniejsze, ponieważ wiemy, jak trudne nas jutro czeka zadanie.
No na pewno ma zespół Macedonii Północnej w swoich szeregach piłkarzy, którzy naprawdę potrafią grać w piłkę. Ja kilku osobiście znam z boisk Serie A i na pewno nie ma co ukrywać, że najważniejszymi, myślę, dla tej drużyny postaciami jest Pandew i oczywiście Elmas. To są osoby, które myślę, że stanowią zdecydowanie o sile przede wszystkim ofensywnej tej drużyny i z tego sobie zdajemy sprawę. Natomiast myślę, że tu nie można też patrzeć na indywidualności. To jest drużyna, która potrafi grać agresywnie, która potrafi grać w piłkę, no i potrafi też wygrywać spotkania, tak jakby chociaż ostatnie w meczu ze Słowenią. Każdy myślę, że Państwo również widzieli bramki, jakie zdobywali, jak potrafią rozegrać akcję, więc na pewno to jest przeciwnik, który, tak już wspomnę któryś raz, że potrafi grać w piłkę. Natomiast ma też swoje słabsze strony, my oczywiście ich analizujemy, mieliśmy już odprawy na temat przeciwnika, będzie jeszcze kilka odpraw przed nami, więc przygotujemy się oczywiście odpowiednio do tego spotkania i będziemy znali wszystkie ich mocne i słabsze strony, które oczywiście będziemy chcieli wykorzystać jutro na boisku.
Z cyklu piłkarskiego kącika kulinarnego trzeba przyznać, że po wizycie w Rydze jesteśmy bardzo mile zaskoczeni. Polski Związek Piłki Nożnej dba dobrze o dziennikarzy, dużo słodkości do wyboru, dużo napojów, w związku z tym nie ma na co narzekać. A w blogu CIONĄ po oczach po raz pierwszy dziennikarz Przeglądu Sportowego Tomasz Włodarczyk. Witam cię serdecznie. Czy nie zaniepokoiła cię odpowiedź na moje pytanie trenera Jerzego Brzęczka, który mówi, że on myśli tylko o tym, co tu i teraz, bo moim zdaniem tak nie powinniśmy myśleć, bo jeżeli tak myśleliśmy w przeszłości, to kończyło się to na trzech meczach w turnieju najczęściej i to dość mocno kompromitujących.
Ja bym też konferencji prasowych do końca nie brał na poważnie i w 100% tego, co myśli trener, bo po pierwsze Adam Nawałka też nigdy nie mówił nam tego, co tak naprawdę ma w głowie i myślę, że podobnie jest z Jerzym Brzęczkiem, choć on ma moim zdaniem jednym z głównych jego problemów, dlaczego jest tak, a nie inaczej odbierany, no to właśnie te problemy komunikacyjne, bo kilka razy zdarzyło mu się już gdzieś zmieniać zdanie, to, które pierwotnie wypowiedział i tak dalej, i tak dalej, więc no nie sądzę, że on myśli też jedynie o tu i teraz. Mam w głowie to, co on czuje i ma na myśli w kontekście spotkania z Macedonią. On przecież nie może w tym momencie oczywiście wybiegać na Euro 2020, bo za dobę wybiegną jego piłkarze, czy za kilkadziesiąt godzin wybiegną piłkarze na boisko z Macedonią. I to jest dla niego najważniejsza misja, żeby zdobyć 3 punkty, żeby przyklepać awans, a to też nie będzie takie łatwe, jak nam się wszystkim wydaje, bo na moment gdzieś tam sobie wrzucamy w Google'a Macedonię i ona właściwie nic nigdy nie osiągnęła. Okej, to jest prawda, ale faktycznie ona przeszła pewien progres w tych eliminacjach, ma drużynę, która wciąż może liczyć się w walce o awans. Ma kilku ciekawych zawodników, Gorana Pandewa znają wszyscy, ale Elmas, który gra w Napoli chociażby z naszymi zawodnikami, to też jest piłkarz bardzo ciekawy, więc moim zdaniem spokojnie. Też nie analizowałbym każdego zdania trenera i rozbierał go na czynniki pierwsze. Jednak dajmy mu też popracować, bo prawda jest taka, że pierwszy rok Adama Nawałki był o wiele gorszy niż pierwszy rok Jerzego Brzęczka. Nie tylko pod względem wyników, ale także pod względem stylu. Myślę, że często selekcjonera Nawałkę oceniamy też przez pryzmat wygranej z Niemcami. Później wiadomo, że to wszystko się zaczęło bardzo dobrze układać, ale wcześniej wcale nie było tak różowo, więc
Wszyscy go chcieli zwalniać, tak, przed meczem z Niemcami.
no tak, generalnie to, co robił, jakich piłkarzy powoływał, w jaki sposób rotował, szukał i tak dalej, i tak dalej, z jakimi przeciwnikami, o wiele przecież słabszymi. To nie byli Portugalczycy, to nie byli Włosi, to nie były takie drużyny, z którymi mierzył się trener Brzęczek. No a jednak później gdzieś to wszystko odpaliło, więc chociaż nie wygląda ta gra do tej pory zbyt obiecująco, atrakcyjnie i pozytywnie, wyniki są ok, więc cały czas łudzę się też, że ten przełom wreszcie nastąpi. O tak.
A czy ty nie tęsknisz trochę za takimi trenerami, którzy na konferencji prasowej potrafią zrobić spektakl, potrafią zrobić show, bawią się z dziennikarzami w pozytywnym tego słowa znaczeniu? Oglądałem ostatnio konferencję Andrija Szewczenki, jego stosunek do dziennikarzy, uśmiechnięty. Chodzi mi o pewien styl, który zapanował w polskiej kadrze, w Polskim Związku Piłki Nożnej. Wszystko jest trochę na takim spięciu, zdenerwowaniu. Nie wiem, jak to inaczej nazwać. Z czego to wynika? To napięcie jest cały czas w tej drużynie, bo wygrywamy 3-0, Kamil Glik wychodzi i wyrzuca bombę w mixzonie, w sumie w gruncie rzeczy.
Tam jest coś takiego, nie wiem, podskórnego można wyczuć, złego.
Ja myślę, że cały futbol też tak profesjonalny, ten na topie wygląda, że te konferencje w 90% niewiele wnoszą. Oczywiście są ludzie gdzieś, których można wyciągnąć poza ten nawias, ale przede wszystkim wolę, żeby trener nie mówił pięknie, ale żeby jego drużyna wygrywała i oby na turnieju też zrobiła coś więcej niż fazę grupową Mistrzostw Europy. Faktycznie Kamil Glik powiedział ostro. No i znów nie szukałbym tutaj takich tonów sensacyjnych i tabloidowych. Jednak to jest normalne w szatni, że piłkarze sobie pewne rzeczy wyrzucają, że piłkarze do siebie potrafią powiedzieć ostro, że piłkarze potrafią sobie zwrócić uwagę, zwłaszcza ci bardzo doświadczeni, a Kamil Glik do nich należy. Czasami faktycznie odstępstwem od tej reguły jest fakt, że wyniosą to później gdzieś do dziennikarzy, staną i powiedzą, słuchajcie, to i to mi się nie podobało, bo to też jest rzadkością. I wtedy my się, o kurczę, dziwimy, że w ogóle piłkarz powiedział coś interesującego, kontrowersyjnego, ale moim zdaniem Kamil zrobił to z premedytacją. Chce, żeby cały czas gdzieś w tej drużynie może troszkę wrzało, buzowało, żeby ona cały czas była taka świadoma, aktywna, że to wcale nie jest taka gra, jakiej my jeszcze oczekujemy, jakiej oni oczekują, żeby te zwycięstwa troszkę ich nie usypiały. Więc kiedy tak podłączę do prądu takimi wypowiedziami nie tylko media, kibiców, którzy od razu, wiadomo, otwierają troszkę szerzej oczy, no to jednak piłkarzom też to zostaje w głowie i to było dobre. Ja bym to ocenił pozytywnie.
Gdzie ty widzisz jeszcze rezerwy tej drużyny? Bo załóżmy, ciebie mogę o to zapytać, bo jesteś ekspertem, jesteś obserwatorem tego wszystkiego. Trzeba powołać większą ilość młodych piłkarzy, już zakładając po awansie, nie wiem, Filip Marchwiński, sporo jest tych nazwisk, które można zabrać już na turniej, bo Piotrek Świerczewski zawsze żartuje, że 17-latek to nie jest młody piłkarz, bo on wtedy grał w Ekstraklasie. Dlatego pytam, czy spodziewasz się 5-6 młodych piłkarzy, którzy pojadą na Euro 2020 i pewnej zmiany trochę pokoleniowej?
Ona już poniekąd następuje, no bo jeżeli sobie spojrzymy, jest Bednarek, jest Reca, jest Bielik, jest Szymański, jest Kownacki, jeżeli jest zdrowy, więc mamy już w zasadzie 5 piłkarzy. Można gdzieś zaliczyć do tych nowych zawodników też Krzysztofa Piątka, więc powiedzmy dopływ tej świeżej krwi już odrobinę jest. Oczywiście możemy zastanawiać się, czy on powinien być jeszcze większy. Jednak ja też tutaj bym nie popadał w jakieś takie megalomanie i maksymalizował coś, co nie do końca może funkcjonować. My ten kręgosłup mamy, to jest Szczęsny, to jest Glik, to jest Krychowiak, to jest Lewandowski i wokół tego kręgosłupa trzeba budować. Zbigniew Boniek kiedyś w wywiadzie mi powiedział ładnie, że kręgosłup jest, tylko żeby jeszcze ręce i nogi wokół tego kręgosłupa funkcjonowały, więc to jest prawda. No, jest Kamil Grosicki, Jest Bartek Bereszyński, Tomasz Kędziora wprowadził się też całkiem nieźle, więc no moim zdaniem problemem nawet nie są nazwiska, nie jest dopływ tej młodej krwi. Możemy jeszcze poszukać oczywiście jednego czy dwóch zawodników, ale to jest jednak bardziej budowanie takiego systemu, który będzie tym piłkarzom się podobał i będzie funkcjonował. Już nawet nie chodzi o ustawienie, ale dobrze o tym Grzegorz Krychowiak też, jak z nim rozmawiałem, mówił, że największy problem mają po prostu z tą płynnością, pierwszą fazą akcji, kiedy przejmują piłkę. I tutaj to funkcjonuje najgorzej, żeby wyjść z takim szybkim, dobrym chociażby kontratakiem. Pierwsze podanie, drugie podanie, my już robimy błąd, strata od początku. Pierwsze podanie, drugie podanie i jest strata i znowu trzeba się bronić. Tak to wyglądało chociażby z Austrią na PGE Narodowym. Więc moim zdaniem to jest bardziej budowa płynności gry, budowa funkcjonowania tej drużyny, bo co do nazwisk, moim zdaniem w tym momencie jest dość optymalnie. Trudno mi sobie teraz wyobrazić, wspomniałeś tutaj Marchwińskiego, żeby on...
Tak, mówiłem o Filipie, bo najbardziej mi się podoba.
Tak, ale ja nie sądzę, że on w tym momencie tej drużynie cokolwiek by dał, że on by faktycznie grał, bo jeżeli myślimy tutaj o konkurencji, jaką w tym momencie, z którą musiałby się w tym momencie zmierzyć, to moim zdaniem by jednak ją przegrał.
Tak.
Niech on jeszcze okrzepnie, bo to my też lubimy się bardzo mocno, szybko zachłysnąć kimś, że zagrał 2, 3, 4, 5 meczów w Ekstraklasie i to już jest wow do reprezentacji. Później jest zweryfikowane na tym wyższym poziomie i nie do końca. Więc dajmy mu pograć w kadrach młodzieżowych, niech to będzie bardziej naturalne. Tak szukam jeszcze w młodzieżówce bardziej Czesława Michniewicza i też nie widzę zawodników, których natychmiast trzeba by wyciągnąć i go próbować. Gdzieś w perspektywie podoba mi się na skrzydłach, bo z nimi będziemy pewnie mieli kłopot w perspektywie czasu, gdzie gdzieś pewnie Grosik będzie kończył, no to taki Płacheta, jeżeli on się będzie dobrze rozwijał, daje powody do tego, że mógłby być piłkarzem, który razem z Szymańskim te skrzydła zajmą na jakiś czas. Ale w tym momencie, no tak jak mówię, moim zdaniem to jest optymalne wprowadzanie, nie szalałbym z tymi nazwiskami.
Co się dzieje z Krzysztofem Piątkiem? Jesteś chyba blisko niego, bo też twoja książka na jego temat. Ja nie mówię, że on nie potrafi grać w piłkę, tylko coś jakby się zacięło, a ponieważ jesteś blisko niego, no to chciałem zapytać, z czego to twoim zdaniem wynika, bo tu wszyscy widzieli, że on za chwilę lewego nawet przeskoczy, tak? I to on będzie liderem. No dużo tak osób, mówisz a propos tego zachłyśnięcia, widziało, że to on będzie tym nowym liderem w ataku jednak. Co się stało?
No oczywiście te powody do zachłyśnięcia się też Krzysiek dawał, bo one nie wzięły się z kosmosu. To był jeden z najlepszych debiutów w historii Serie A obok Ronaldo, Batistuty i kilku innych piłkarzy, więc faktycznie to była ta eksplozja.
Jeszcze bym nie bił tak bardzo mocno na alarm, jednak napastnicy, piłkarze potrafią wpadać w dołki i to jest, myślę, taki ważny moment i też ważna lekcja dla samego Krzyśka, jak z tego wyjść. Być może to wystarczy, to jest jak z wyciągnięciem zawleczki w granacie. Jedno takie wyciągnięcie i ten granat wybuchnie, znów wróci na te dobre tory. Problemem też jest oczywiście Milan, który jest kompletnie niepoukładany, który ma cały czas problemy, który znowu ma nowego szkoleniowca, bodajże w ostatnich latach to praktycznie jeden trener przypada na jeden sezon, więc tak, coś jak w Legii, tylko tutaj powiedzmy na krajowym podwórku to działa, bo Legia jest duża i Legia jest bogata na nasze podwórko i potrafi jednak to przekuwać w trofea, a w Milanie tak się nie dzieje, więc no Krzysiek ma problem w klubie, tam też jest destabilizacja, być może to wpłynęło na to, że on też jest zdestabilizowany.
Coś jak w Legii.
Grał w drużynie słabszej potencjalnie, czyli Genoi, tam miał świetne wsparcie chociażby od Kouame, pasowało mu to ustawienie, pasował mu klimat, wszedł, wyważył właściwie drzwi z buta w Serie A. W Milanie troszkę zwolnił, ale wciąż to było to, siłą rozpędu dawał radę, no ale teraz jest ta jednak zacinka, nie ma też co pudrować rzeczywistości. No i pytanie, to co mówię, jeżeli to Włosi mają takie ładne, ładne powiedzenie, że tacy piłkarze jednego sezonu są jak komety, tak, te komety przelatują, rozbłyskują na niebie, pięknie to wygląda, ale też niestety bardzo szybko gasną. No i tutaj będzie musiał wybrać Piątek już sam, czy on chce być kometą, czy jednak chce być tą gwiazdą, która poświeci dłużej. Nie wszystko od niego zależy, bo wiadomo, że dużo też od otoczenia, w którym funkcjonuje, gdzie trenuje. No ale ja oczywiście liczę, że jednak się przełamie, bo no nie sądzę, że tak dużym przypadkiem byłoby zdobycie 30 bramek w sezonie, licząc wszystkie rozgrywki, więc myślę, że po prostu to jest jeden taki moment i może to wszystko znowu zacznie się układać, tak jak w przypadku chociażby Arka Milika też czeka bardzo długo, bodajże od 14 kwietnia na gola w oficjalnym meczu.
I tak zupełnie na koniec, bo kibice tutaj piszą do mnie pod filmikami, mówią rzucaj twardą amunicję na Jerzego Brzęczka. I to jest taki paradoks, ale zapytam się ciebie inaczej. Dlaczego warto lubić Jerzego Brzęczka? Bo mam wrażenie, że kibic to jest najbardziej znienawidzony w tej chwili trener w Polsce. To jest trochę irracjonalne, bo jednak, tak jak mówiłeś, no jest na pierwszym miejscu w grupie, wygrywamy.
Tak, za chwilę rekordy i tak dalej.
Tak jest. Dlaczego warto lubić trenera Jerzego Brzęczka?
Tak, zacznę może właśnie od drugiej strony. Nie lubi się go Bo też dobrze powiedział to Zbigniew Boniek, bo ta aura wokół niego, ta aparycja, bym powiedział, trochę brak tego szaliczka i ogłady takiej, którą miał Adam Nawałka, który automatycznie wzbudzał, powiedziałbym, takie poszanowanie, o to jest tak, to jest taki facet, kurczę, z salonów i tak dalej, światowiec, że od razu automatycznie troszkę tonował, a jednocześnie wzbudzał sympatię. To jest taki jeden minus, taki ogólnie PR-owo-komunikacyjny, bym powiedział, który bardzo działa na niekorzyść selekcjonera. Wiadomo, że ta gra też nie wygląda dobrze, do tego też się tutaj nie oszukujmy. Więc cokolwiek on już moim zdaniem nie zrobi do końca eliminacji, nikt tego nie będzie szanował, nikt nie powie, nie no kurczę, ta drużyna zaczęła grać, bo powie, a to był słaby rywal, a bo piłkarze super, to zero zasług Brzęczka, więc trochę mu współczuję, bo tak jak mówię, nieważne co on zrobi, jest zawsze, zawsze źle. No tak wygląda dzisiaj świat. Za co warto go lubić? Tak dobrze, aż go nie znam, ale z tego co słyszę, to piłkarze sami w sobie mówią gdzieś wewnętrznie, że on jest dobrym trenerem, że on ma dobry, dobry warsztat, nawet ponoć lepszy niż właśnie sam Nawałka i tak dalej, jeśli chodzi o zajęcia, prowadzenie, jakby czytanie takie taktyczne, rozumienie gry. Zresztą to był przecież bardzo inteligentny i świetny rozgrywający, więc skąd się to bierze, więc no przede wszystkim za umiejętności powinno się go szanować, za tą przeszłość, za wyniki. Trudno mi jeszcze wskazywać takie rzeczy, no bo ja nie jestem jego kolegą, tak żebym powiedział, Jerzego Brzęczka da się lubić za to, że fajnie się z nim gada przy piwie. Nie piłem nigdy z nim piwa, więc nie wiem, ale rozumiem kibiców, że wzbudza ogromne znaki zapytania, bo ta kadra po prostu no gra brzydko. No.
Reprezentacja Polski ostro trenuje na Stadionie Narodowym przed meczem z Macedonią Północną, ale mnie nie podobała się odpowiedź na moje pytanie trenera Jerzego Brzęczka. On musi myśleć o przyszłości, nie tylko o tym, co tu i teraz, nie tylko o awansie, ale o tym, co będzie z tą drużyną za pół roku, za 10 miesięcy, za 12, kiedy zagramy turniej, bo inaczej skończy się tak jak zawsze. Mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor. Do zobaczenia w blogu Cioną po oczach.
Sponsorem odcinka jest Chemeko System.